Dzień dobry widzowie. Właśnie będziemy grać w World of Tanks Blitz. Właśnie jeszcze mam. Właśnie jeszcze mi się nie, nie zaktualizowało. Więc teraz mi się, niech teraz się zaktualizuje. Jeszcze tutaj nie ma tych. Tu mam drzewko takie technologiczne. Nawet tutaj takie amerykańskie. Jeszcze w ogóle nie ma żadnych tych jakichś dobrych. Bo statuary bardzo dużo kosztuje. I tu mam powiedzieć. To będzie jakiś taki szybszy, szybki odcinek. Na pewno bardzo będę dziękować później. Proszę zasubskrybujcie mój kanał. Zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał, czyli sub z dzwoneczkiem. No i na pewno jak naprawdę już będę miał dużo filmów i dużo tych, to zrobię specjal, jak będzie dziesięć albo ten. Na pewno podoba wam się to, jak będę grał. Jeszcze dziewięćdziesiąt. No to jest taki szybki odcinek, w którym pokażę niektóre czołgi, tak na szybko. I takie. Takim tam. Tylko przepraszam, że ten napis tak. Napis tak. Tutaj mamy P Z trzydzieści pięć. Ten mój tam. Tutaj to jakiś premium. Nie wiem, czy to jest w ogóle premium. Tak, to jest premium. Już nie wiem. Na pewno to jest naprawdę mocne. Więc jak na razie nie będę za bardzo tutaj nam tutaj wam zanudzać. Więc to był taki szybki odcinek.